Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. W pewnym sklepie ceny wszystkich płyt CD obniżono o 20%. Zatem za dwie płyty kupione w tym sklepie należy zapłacić mniej o ile? No jak sądzicie? Ale zagwozdka, co nie? Załóżmy, <clears throat> wszystkie są obniżone o 20%, tak? To za jedną zapłacimy 80% jej pierwotnej ceny, tak? A za drugą też 80% jej pierwotnej ceny. Czyli załóżmy, że jeżeli płyta kosztowała 100 zł, tak? No to za dwie zapłacilibyśmy 200 zł, tak? A skoro jest 20% obniżki, tak? To za pierwszą zapłacimy 80 zł, tak? No i za drugą też zapłacimy 80 zł, tak? No i zapłacimy 160 zł za dwie. Już po obniżce, tak? No i zatem za dwie płyty kupione w tym sklepie należy zapłacić mniej o ile? No i teraz tak, zapłaciliśmy 200, a tu mamy 160, tak? To jak 200 odejmiemy od 160, to będzie 40, tak? To tyle zapłacimy mniej w stosunku do tego, że było 200 wcześniej, tak? No i wynik trzeba jeszcze pomnożyć razy 100%. 2 zera ciach, 2 zera ciach, tu zostanie 20, tu 1, 20 razy 1, 20%. Czyli tak samo. Za dwie płyty również zapłacimy o 20%. Tak samo za 5 płyt, za 10, za 20. W tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę. Koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania rozwiązywać. Zapraszam Was również do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał. Zapraszam Was również do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie zrozumieliście. Na każdy komentarz z chęcią odpiszę. Możecie również napisać jakikolwiek komentarz, ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej oryginalne serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku.